I kolejne pytanie, Radek Rak. Ksiądz Natanek twierdzi, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Watykanie został intronizowany Lucyfer. Co pastor sądzi o tej wypowiedzi?
No, nie znam źródeł księdza Natanka. Jeśli ksiądz Natanek tam bywał i tam no, wie, no to to wie, to mówi. Ja tylko wiem, kiedy Watykan oficjalnie wyparł się Jezusa Chrystusa. No to wiem, no to, to mogę podać moment w historii. To jest Sobór Trydencki. Tam właśnie katoliccy biskupi i kardynałowie zjechali się, żeby debatować nad Biblią w oparciu o to, co Luter zarzucił Kościołowi. Powiedział, że Kościół katolicki odszedł od istoty chrześcijaństwa, czyli do usprawiedliwienia, że przed Bogiem możesz być niewinny tylko przez zaufanie w to, co zrobił Jezus Chrystus, to się mówi przez wiarę z łaski, bo Bóg okazał nam łaskę, przychodząc na świat. Nie zasłużyliśmy na to, my zasłużyliśmy na piekło. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, Bóg Syn wziął cały grzech na siebie, umarł, a potem zmartwychwstał, żeby pokazać, że jego ofiara została przyjęta, jest skuteczna. Dzisiaj Jezus Chrystus stoi kołacze do każdego człowieka i każdemu oferuje za darmo, czyli nic my z siebie ani nie możemy, bo wtedy nie z łaski, ani nie musimy, bo Bóg powiedział, wystarczy, że mi zaufasz. Jezus mówi, wystarczy, że mi otworzysz drzwi, a wejdę do twojego serca i będę. To jest prosta Ewangelia, jasna przez Jezusa apostołom przekazana i właśnie w odpowiedzi na to, że Luter znowu wrócił do korzeni, do fundamentów, czyli do Pisma Świętego i nawoływał Kościół rzymski, bo to był ksiądz, doktor teologii katolickiej, nawoływał innych teologów, innych biskupów, innych księży, żeby wrócili do Słowa Bożego. To się właśnie mówi ta zasada reformacji sola scriptura, żeby odrzucili nauki ludzkie, które przez wieki, tak można powiedzieć, otorbiły ten Kościół rzymski, że on już nie było tam widać istoty chrześcijaństwa, było widać sprzedaż odpustów, było widać kupczenie urzędami kościelnymi, było widać przeróżną gangrenę i wielu reformatorów, czeski Hus wcześniej czy angielski Wycliffe próbowali temu e, <clears throat> się przeciwstawić. Zebrał się sobór, by debatować. I w tym momencie sobór, zamiast powiedzieć tak, posypać sobie głowy popiołem, czy czym tam chcą jeszcze, czy tam, nie wiem, jak oni by wyrazili swój żal przed Bogiem. Powiedział, Boże, zgrzeszyliśmy, wprowadzając nasze pośrednictwo tam, gdzie jest tylko Twoja łaska i zbawienie, jako prezent.
Biskupi stwierdzili nie, bo stracimy pieniądze, stracimy urzędy, stracimy władzę nad ludźmi.
Byli niepoprawni politycznie po prostu.
Dzięki temu, że my jesteśmy pośrednikami, mamy władzę ogromną nad ludźmi. I wtedy uchwalili tak zwany dekret o usprawiedliwieniu. Kościół katolicki tak wierzy, że jeśli w formie soborowej taki dekret zostanie ogłoszony, to on jest nieomylny, tak jakby Bóg to powiedział. Nie można go zmienić. A tam stoi jasno, co uchwalili wtedy w szesnastym wieku katoliccy biskupi. Jeśli ktoś twierdzi, że wiara usprawiedliwiająca jest tylko ufnością w miłosierdzie Boga, który odpuszcza grzechy ze względu na Chrystusa, albo że ta ufność jest jedynym źródłem usprawiedliwienia, niech będzie wyłączony na stos. To jest. Wtedy katolicyzm zdradził Jezusa Chrystusa i nigdy się już z tego upadku nie podniósł. Dzisiaj to już jest tylko, że tak powiem, wystawienie gołej dupy wielkiej prostytutki na widok publiczny. Papież jedzie rokoko Maroko. Proszę, jakim symbolem będzie się posługiwał wasz papież katolicki? Rzekomo zastępca Chrystusa na ziemi. Proszę, ten symbol.
A w Kościele katolickim zbliża się Dzień Islamu.
A zapowiadałem to w dwa tysiące piętnastym roku, bo stamtąd pochodzi to nauczanie. Widzicie, proste dzieje się.
Komunizm, katolicyzm, islam.